DPS po termomodernizacji. Drogowskaz w nowym miejscu. Wydarzenia w Urban Lab. Briefing prasowy Klubu Radnych Silny Racibórz. Informacje z Senatu RP. Dzień dobry, jest piątek, 13 lutego. Kacper Kaleta, witam i zapraszam na wiadomości raciborskie. Inwestycja polegająca na kompleksowej termomodernizacji Domu Pomocy Społecznej Złota Jesień w Raciborzu dobiegła końca. 10 lutego oficjalnie podsumowano działania w tym miejscu.
Modernizacja, która trwała od 2024 roku, objęła cztery segmenty budynków DPS i miała na celu poprawę efektywności energetycznej oraz estetyki obiektu.
Konieczność termomodernizacji obiektu była przez lata przedmiotem wielu planów i rozmów. Przełom nastąpił dzięki zdecydowanemu i konsekwentnemu zaangażowaniu starosty raciborskiego, pana Grzegorza Swobody oraz członków zarządu powiatu raciborskiego. To właśnie dzięki ich determinacji, jasnej wizji celu oraz skutecznym działaniom na poziomie decyzyjnym możliwe było pozyskanie środków finansowych, które nadały tej inwestycji realny wymiar i potwierdziły, że infrastruktura pomocy społecznej stanowi istotny priorytet dla władz powiatu raciborskiego.
Dotrzymaliśmy słowa. Wiele spotkań, jak Państwo pamiętacie, patrzę na twarze Państwa, w których uczestniczyłem, nie były łatwe. Ale jako zarząd nie uciekaliśmy przed odpowiedzialnością i dzisiaj stoimy w kolejnym dobrym miejscu. Właśnie przed chwileczką, rozmawiając z panią prezes w UFOŚ-u, mówiłem, że kolejny mega fajny obiekt. Niedawno zakończyliśmy największą w Polsce inwestycję termomodernizacji szpitala z ponad 220 odwiertami głębinowymi, jednocześnie stając się pierwszym takim budynkiem w Polsce, który jest energetycznie, kompleksowo niezależny od zewnętrznych źródeł ciepła. To my jako powiat raciborski. Dzisiaj stoimy w kolejnym przepięknym budynku.
Inwestycja kosztowała prawie 10 milionów złotych, z czego 90% stanowiło dofinansowanie z Polskiego Ładu.
Każdy samorząd ma równy dostęp do środków. Trzeba się nafatygować, żeby te środki trafiły do powiatu raciborskiego i do nas trafiają. Nam jako zarządowi się chce, a chce się, bo powiat to ludzie, to mieszkańcy i dla was warto realizować pewne przedsięwzięcia.
Tak jak powiedział pan starosta, te środki, one są dostępne dla wszystkich samorządów. Po te środki trzeba sięgać, ale przede wszystkim trzeba złożyć dobry wniosek. Żeby złożyć ten dobry wniosek, do tego trzeba mieć sztab ludzi, trzeba mieć pracowników, którzy wiedzą, jak to zrobić, jak złożyć wniosek, jak ten wniosek rozliczyć.
Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska na czele z panem prezesem Mateuszem Pindlem Z panią prezes, która jest dzisiaj z nami, bardzo mocno wspiera samorządy. Zawsze uzyskujemy wsparcie w różnych działaniach polegających na poprawie, w tym przypadku termomodernizacji obiektu. Dlatego pani prezes chciałbym również, aby bardzo mocno wybrzmiały słowa podziękowania za to, że zawsze możemy przy dobrej współpracy na was liczyć.
W ramach działania przeprowadzono kompleksową modernizację budynku, obejmującą docieplenie ścian i stropów oraz montaż nowego pokrycia dachowego wraz z systemem rynnowym. Inwestycja objęła również wymianę stolarki okiennej i drzwiowej, montaż żaluzji zewnętrznych oraz całkowitą odnowę systemu grzewczego, gdzie starą kotłownię zastąpiono nowoczesnymi kotłami gazowymi. Zakończenie prac to przede wszystkim dobra wiadomość dla mieszkańców i personelu placówki. Złota Jesień stała się budynkiem nie tylko tańszym w utrzymaniu, ale przede wszystkim bardziej przyjaznym. Stabilna temperatura wewnątrz pomieszczeń, lepsza wentylacja oraz nowoczesna elewacja znacząco podniosły standard życia pensjonariuszy.
Moi kochani seniorzy, o was też nie zapomnieliśmy. Przygotowaliśmy wam obiekt, który dzisiaj spełnia najnowocześniejsze standardy pobytu dla was.
Patrząc na ten obiekt, widzę, jak wiele tutaj jest zrobione, jak bardzo tutaj jest duże zaangażowanie przede wszystkim pana starosty, członków zarządu, ale również pani dyrektor, która uczestniczyła w całym procesie.
Przeprowadzona termomodernizacja pozwoliła na znaczną poprawę efektywności energetycznej budynku, zwiększenie komfortu cieplnego oraz podniesienie standardu infrastruktury. Dzięki zrealizowanemu zakresowi prac stworzono odpowiednie i nowoczesne warunki pobytu dla osób wymagających całodobowej opieki oraz sprzyjające miejsce pracy dla personelu, który każdego dnia realizuje odpowiedzialne zadania opiekuńcze i terapeutyczne.
Inwestujecie przede wszystkim w takie dobro mieszkańców, żeby ci mieszkańcy mieli komfortowe warunki do tego, żeby tutaj żyć, żeby tutaj funkcjonować i żeby mogli również korzystać i żeby też inne, tak jak powiedział pan starosta, kraje mogły się od nas uczyć. Bo uważam, że ten budynek zasługuje na to, że jest na miarę XXI wieku.
Pomimo tego, że inwestorem był powiat, ta inwestycja nie byłaby możliwa, pani dyrektor, bez pani osobistego zaangażowania, bo mieszkańcy ani pracownicy nie odczuli inwestycji tak wielkiej, która obecnie była realizowana na pani obiekcie. Dlatego proszę przyjąć słowa uznania, wyrazy wdzięczności i podziękowania za to, że kolejna nasza placówka dzisiaj nadaje tempo rozwoju obiektów domów pogodnej starości w Polsce.
Realizacja tego przedsięwzięcia była dużym wyzwaniem organizacyjnym. Prowadzenie prac budowlanych w funkcjonującym domu wymagało odpowiedzialności, dobrej koordynacji oraz wzajemnego zrozumienia wszystkich stron zaangażowanych w proces inwestycyjny.
Dzięki tej współpracy możliwe było przeprowadzenie wszystkich działań w sposób bezpieczny, sprawny i z poszanowaniem potrzeb naszych mieszkańców.
To wszystko udało się pogodzić, a inwestycję zakończyć z sukcesem. Warto dodać, że termomodernizacja DPS-u jest elementem szerszej strategii powiatu raciborskiego, mającej na celu unowocześnienie obiektów użyteczności publicznej przy maksymalnym wykorzystaniu środków zewnętrznych.
Miejskie Centrum Profilaktyki Drogowskaz zmieniło lokalizację. Od teraz osoby potrzebujące wsparcia w temacie przemocy czy uzależnień będą mogły otrzymać pomoc w komfortowych warunkach przy ulicy Kościuszki.
Drogowskaz to miejsce, które istnieje w Raciborzu od prawie 20 lat. Od teraz wszystkie działania z zakresu profilaktyki uzależnień, wsparcia rodziny oraz specjalistyczne dyżury będą realizowane w nowym punkcie na mapie miasta. Oficjalnym adresem placówki jest obecnie ulica Tadeusza Kościuszki 4C/2.
Miło mi jest powitać Państwa w nowej siedzibie Miejskiego Centrum Profilaktyki Drogowskaz oraz Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Pozyskanie lokalu i urządzenie go pod potrzeby miejsca dla osób, które wymagają szczególnego wsparcia, jest dla nas bardzo ważne i tym bardziej się cieszę, że stało się to w 20. rocznicę istnienia naszego Centrum Profilaktyki Drogowskaz, jak również po wielu latach, które spędziliśmy w innym miejscu. Także obecna lokalizacja spełnia jak najbardziej standardy XXI wieku i cieszymy się, że możemy takie miejsce zaoferować lokalnej społeczności.
Przez wiele lat Gminne Centrum Profilaktyki Drogowskaz funkcjonowało tak naprawdę w urągających warunkach przy ulicy Lądzina. Postanowiliśmy na początku tej kadencji, że ten temat podejmiemy i znajdziemy nowe miejsce właśnie tak, żeby tutaj w takich dobrych warunkach można było przyjmować ludzi, którzy borykają się na co dzień z poważnymi problemami.
Ostatecznie udało się znaleźć lokal przy ulicy Kościuszki, który zaadaptowano na potrzeby drogowskazu. Jego powierzchnia to około 50 metrów kwadratowych.
Posiadamy 3 pokoje, ponieważ mamy 3 pracowników, którzy w jednym czasie udzielają porad i konsultacji, a w jeden dzień w tygodniu ma tutaj dyżur Gminna Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i wtedy również pracujemy w 3 osoby w większym składzie, ale czasem zdarza się również tak, że pracujemy pojedynczo.
W Miejskim Centrum Profilaktyki pracują terapeuci do spraw przemocy oraz terapeuta do spraw alkoholowych i terapeuta do spraw narkotykowych. A w kontaktach z instytucjami czy sądem pomaga specjalista do spraw prawnych. Rocznie w tym miejscu udziela się ponad 1000 porad.
To miejsce jest ważne dla wszystkich tych, którzy mają problemy, czy to z przemocą w rodzinie, czy to z różnymi używkami, ze środkami psychoaktywnymi, z alkoholem.
W związku z tym, że bardzo wzrosła świadomość społeczna, jeżeli chodzi o problemy związane z przemocą domową, jak również z tym, że ludzie nie wstydzą się już przychodzić do takich miejsc, to cały czas obserwujemy tendencję wzrostową, że wzrasta nam ilość osób, które zwracają się do nas o pomoc. Wzrasta również ilość wniosków, które kierowane są do Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, ponieważ od 2 lat zmieniła się procedura niebieskie karty i to także jakby generuje ilość spraw kierowanych do komisji.
Mimo zmiany adresu, oferta pomocowa drogowskazu pozostaje równie szeroka jak dotychczas. Mieszkańcy Raciborza mogą nadal korzystać z bezpłatnej pomocy w zakresie konsultacji z terapeutami czy programów profilaktycznych. Centrum jest czynne od poniedziałku do piątku w wyznaczonych godzinach, a szczegóły znajdą Państwo na stronie internetowej Urzędu Miasta w zakładce Zdrowie.
We wtorek zapraszaliśmy na walentynkowy koncert w Urban Labie, ale to nie koniec atrakcji, jakie przygotowano w tym miejscu na luty. O najbliższych wydarzeniach opowiedziała nam Elżbieta Franiczek.
Urban Lab to miejsce na mapie Raciborza, które naprawdę żyje, a coś ciekawego znajdzie tu każdy mieszkaniec miasta. 14 lutego także można się tu wybrać. O 17:00 rozpocznie się koncert walentynkowy.
Natomiast wcześniej o godzinie 13, jak w każdą środkową sobotę miesiąca, zapraszamy wszystkich chętnych na spotkanie dziewiarskie. Można przyjść i za pomocą szydełka albo na drutach piękne rzeczy wyczarować z włóczki pod okiem Kamoni Art. To jest sklep w Raciborzu i tam pani Monika właśnie dogląda naszych pań dziergających. Spotkania dziewiarskie są otwarte. Każdy może przyjść, nigdzie się nie trzeba zapisywać. Zapraszamy na dużą salę, wchodzimy i działamy. A jeżeli ktoś nie ma swojego zestawu takiego startowego, to u nas jest również taki zestaw dostępny, więc po prostu trzeba przyjść.
Ale to nie wszystko, co pracownicy Urban Labu przygotowali dla Raciborzan na ten miesiąc.
Luty w Urban Labie jest dosyć bogaty, tak jak poprzednie miesiące i tutaj zapraszamy 19 lutego w ramach cyklu Kobieta w Harmonii kolejne spotkanie i tutaj bardzo prosimy panów o uważność, ponieważ oprócz takich spotkań dedykowanych paniom, już niebawem pojawią się spotkania dedykowane mężczyznom, męskie kręgi, ale tutaj szczegółów jeszcze nie ujawniam, natomiast być może już w lutym pierwsze spotkanie się odbędzie. Kolejno 25 lutego ziołowe opowieści Ajurweda, a troszeczkę wcześniej kolejne wydarzenie w ramach cyklu Laboratorium Seniora. Tym razem pan Roman Kiełpikowski opowie o lotnictwie i o tym, jak pasja do lotnictwa pomaga mu przetrwać na emeryturze. I na koniec miesiąca jeszcze serdecznie zapraszamy 28 lutego o godzinie 9 warsztaty Las w Słoiku i tutaj już obowiązują zapisy, żeby po prostu przygotować odpowiednią liczbę stanowisk.
Szczegółowe informacje i dane kontaktowe znajdą Państwo na stronie internetowej Urzędu Miasta oraz w mediach społecznościowych jednostki.
Wczoraj radni klubu Silny Racibórz zaprosili przedstawicieli mediów do udziału w briefingu prasowym. Podczas spotkania odnieśli się do bieżących spraw miasta.
Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Motywem do zwołania tej konferencji były pewne informacje, które się ukazały w nowinach i również w Radiu Vanessa z 10 lutego, gdzie zostały przekazane informacje na temat pewnych założeń do zmiany w systemie oświaty pochodzących od radnych opozycyjnych. Proszę Państwa, rzeczywiście radni opozycyjni złożyli takie założenia, takie propozycje do zmian. Natomiast tutaj powstało niestety kilka fake newsów, które chcielibyśmy na bieżąco wyprostować. Otóż te propozycje zostały złożone na piśmie, nie przez pana radnego Romana Wałacha, wypowiedziane gdzieś w radiu, tylko po prostu na piśmie. Jak dobrze pamiętam, 19 grudnia 2025 roku w Urzędzie Miasta. I to jest pierwsza rzecz. Po drugie, w tym piśmie nie mamy propozycji, nigdzie nie ma propozycji, że chcemy szkół jednociągowych, proszę Państwa. Jest mowa o szkołach dwuciągowych. Czyli to, co pan prezydent mówi o szkołach jednociągowych, że my chcemy w ten sposób przeorganizować raciborską oświatę, jest nieprawdą. I tu chciałbym powiedzieć o szkole numer 13. Jest informacja o tym, że to sama szkoła numer 13 chciała, żeby zostać zamkniętą za 2 lata. Z informacji, które myśmy pozyskali, wynika, że <laughs> owszem, była mowa o 2 latach, ale o tym, że mamy 2 lata w tej chwili do podjęcia decyzji, dlatego że niż demograficzny w szkołach będzie dopiero za 2 lata, więc mamy 2 lata na to, żeby podjąć decyzję, a nie żeby zamknąć szkołę dzisiaj i o 2 lata ją odroczyć. Jeszcze chciałbym powiedzieć o zmianach w przedszkolu, bo tutaj też była informacja, że wszystko jest ustalone z nauczycielami, z rodzicami, środowisko idzie w tym kierunku, popiera te działania. Okazuje się, że do nas trafiają różne sygnały, telefony, a również pisma i te pisma też trafiają do miasta, proszę Państwa, gdzie są wątpliwości i jeżeli chodzi o szkołę numer 18, jest ewidentnie wątpliwość, w jaki sposób można będzie równoważne warunki stworzyć w zespole szkolno-przedszkolnym numer 18 dla dwóch przedszkoli. I ostatnia rzecz, proszę Państwa, czy rzeczywiście opozycja myśli tylko, jak zaszkodzić prezydentowi i co może tylko to robi, to wkłada, jak to ktoś tu określił, pan chyba prezydent Kuliga, że wkładamy kij w szprychy. No nic podobnego. Proszę Państwa, sami jako radni opozycyjni byliśmy za tym, żeby tym tematem się zająć. Także proszę Państwa, tu jest dużo pracy wykonanej też z naszej strony i chciałbym, żeby to było też zauważone.
I tutaj taka prośba też do mediów, jeżeli Państwo wychwytujecie tego typu fake newsy, to dobrze by było, żeby one były też od razu jakby przez Państwa w postaci pytań zadane. Jeżeli Państwo macie do mnie jakieś pytanie, to bardzo proszę. No jednak kreujemy tutaj pewien pogląd społeczny i przekaz, który jest ważny też dla ogólnego takiego prawdziwego obrazu, tworzenia prawdziwego obrazu. Dziękuję bardzo.
A teraz zapraszam Państwa na rozmowę z Henrykiem Siedlaczkiem. Senator opowiedział nam o procedowanych ustawach i planach wyjazdowych do Budapesztu.
Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dziś po raz pierwszy spotykamy się w takim cyklu naszych rozmów na temat działalności pana w Senacie i ogólnie na temat działalności Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Czy pana zdaniem to dobry pomysł, żeby właśnie przedstawiać tutaj naszym widzom i mieszkańcom naszego regionu takie bieżące informacje z działalności Senatu?
Jak najbardziej. Zresztą sam o to prosiłem, aby spróbować taką relację co jakiś czas, aby państwa nie zanudzić, stworzyć, nagrać, przekazać państwu, za co serdecznie dziękuję. Myślę, że będziemy rozmawiali nie tylko o tym, co się dzieje w Senacie, ale w ogóle o tych wszystkich kwestiach, które dotyczą pracy senatora poza Senatem, w terenie, tu na miejscu.
Za moment połowa lutego, więc proszę powiedzieć, co właśnie działo się w Senacie w styczniu i teraz z początkiem tego miesiąca.
Ostatnie 2 miesiące, no to mamy bodajże 12 czy 14 ustaw, które zostały przyjęte przez Senat, poszły albo do Sejmu, albo z poprawkami, albo do prezydenta do podpisu. Z tym jedna ta taka głośna, która cały czas w zasadzie do dnia dzisiejszego jest taką ustawą dla nas tutaj na Śląsku istotną, ważną na topie, to ustawa o zmianie ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych i języku regionalnym dokładnie. No, żeby tematu nie rozwijać, ale ustawa ważna dotycząca nadania statusu języka regionalnego etnolektowi śląskiemu. To jest w sumie od lat, czy od zawsze kwestia, o którą się jako mieszkańcy naszego regionu tutejszego dobijamy. No, jestem przeszczęśliwy po raz drugi jako regionalista, po raz drugi ustawa przechodzi przez Sejm, przez Senat.
Czeka na podpis prezydenta.
To chyba taka najważniejsza z tych podejmowanych ustaw w tym styczniu, tak dla Pana.
Dla mnie i dla wszystkich tych, którzy związani są z regionem, są regionalistami, są ludźmi, którzy kochają swoje miejsce szczególne, swoje miejsce na ziemi, chociażby dlatego, że mamy, tak jak czy Kaszubi, czy mieszkańcy Wilamowic, czy mieszkańcy jeszcze innych regionów Polski, prawo do swojego etnolektu, prawo do kultywowania swojej kultury w ramach jednego narodu, jednego państwa, jednej wielkiej ojczyzny, która jest ukwiecona, urozmaicona właśnie naszą wielobarwnością i o to tutaj chodzi, o nic więcej.
A jakimi tematami będziecie zajmować się w najbliższej przyszłości?
Może w najbliższej przyszłości de facto wyjeżdżam do Senatu już 16 lutego, ale zaczynam pracę od Parlamentu Węgierskiego, akurat w Budapeszcie. Jestem wiceprzewodniczącym Senackiej Komisji Unii Europejskiej i w dniach od 16 do 17 lutego w Budapeszcie odbywa się posiedzenie, czy spotkanie przewodniczących Komisji Unii Europejskiej parlamentów państw Grupy Wyszehradzkiej. Tak jakoś się złożyło, że ten kierunek węgierski jakoś mi tak przyporządkowano. Jadę już tam któryś raz z rzędu. Jestem przewodniczącym delegacji polskiej. Grupa Wyszehradzka w związku z tym, co dzieje się, inaczej, w związku z sytuacją, może mówiąc delikatnie, na Węgrzech, od 2 lat się nie spotykała. Powinna spotykać się minimum przynajmniej raz na pół roku, ale myślę, jak wrócę, byłby to też dobry temat do takiego przekazania Państwu, w jaki sposób to się odbywa. Ostatnio byłem na Kozaku, byłem na innych jeszcze spotkaniach, co również dla mnie było jako tutejszego mieszkańca stąd, z powiatu raciborskiego, bardzo istotne, bardzo ważne. Co jeszcze? No, w dniu dzisiejszym jest prezentacja, może tak z naszego podwórka, prezentacja książki o Juliuszu Rogerze, może w troszeczkę innej formie, w innym wymiarze. Bardzo się cieszę, że mogę w tym uczestniczyć. Już pierwsza prezentacja była w Katowicach, w Muzeum Śląskim. Dzisiaj będzie w Opactwie Cysterskim w Rudach.
Także to są kwestie, może obrady Senatu, o których mówimy, rozpoczynamy komisją we wtorek. Ja wracam albo we wtorek rano, albo w poniedziałek jeszcze w nocy. We wtorek rozpoczynamy Komisję Unii Europejskiej, środa, czwartek normalne obrady.
A proszę jeszcze tak króciutko wyjaśnić, czym zajmuje się Komisja Senacka do Spraw Unii Europejskiej.
Wszelkiego rodzaju kwestiami związanymi relacjami Polski z krajami Unii Europejskiej i Unii Europejskiej z pozostałą częścią państw w świecie, łącznie z kwestiami związanymi ze wzmacnianiem czy to delegacji poszczególnych resortów, chociażby ostatnio wizyta wspólna z Ministerstwem Spraw Zagranicznych pana przewodniczącego Grodzkiego z osobami towarzyszącymi, czy to w Waszyngtonie, czy w wielu innych miejscach, czy niedawno Komisja Zdrowia przebywała na Kongresie Dużym w Meksyku, czy na terenie państw europejskich, czy niedawno w Czechach, czy spotkania z poszczególnymi przedstawicielami, szczególnie ambasadorami, w obszarach, co do których się umawiamy. Tutaj akurat w tych obszarach będziemy pracowali, jeżeli chodzi o Grupę Wyszehradzką po raz pierwszy po 2 latach. To są ramy finansowe 28-34 i drugi panel, w którym ja uczestniczę, to jest wpływ demografii na konkurencyjność państw Unii Europejskiej. Tego to mniej więcej, to jest bardzo banalny i taki okropny skrót, którego używam chociażby ze względu na ramy czasowe audycji, ale chętnie piszę się również na taką rozmowę o obszarze działania Komisji do Spraw Unii Europejskiej, dlatego że są to kwestie bardzo ciekawe, a dwa, będąc jeszcze posłem kiedyś, w tej komisji przez całe lata pracowałem, to jest to obszar bardzo ciekawy. Zresztą konsekwencją tego wszystkiego są jeszcze również powiedzmy takie półoficjalne wizyty, czy za granicą, czy połączone z samorządami, za zgodą przewodniczącego, z aprobatą przewodniczącego, czy pani marszałek Senatu. Zresztą w tej chwili jest przygotowywana wizyta grupy, powiedzmy z landu Schleswig-Holstein, konkretnie z Rendsburga, właśnie w Warszawie, czy powiedzmy ten, że wyjazd do Budapesztu, czy spotkanie w Z powrotem z Grupą Wyszehradzką, ale tutaj czekamy w kolejce, kto będzie następny, tak jak w Kozaku i tak dalej, czy w czasie prezydencji poszczególnej, czy to jest Budapeszt, Warszawa, czy inne miasto. Tak samo jest tutaj przy Grupie Wyszehradzkiej. Mamy nadzieję, że ona wystartuje, daj Boże, już w sposób cykliczny, w sposób taki, dla którego została stworzona.
No myślę, że następnym razem, gdzieś za około miesiąc, będzie Pan nam mógł opowiedzieć o tym, co działo się na Węgrzech i może to będzie też przestrzeń, żeby jeszcze więcej o tej komisji poopowiadać.
Możemy nawet na taką krótką setkę, jeżeli da rady, po powrocie z przyjemnością podzielę się informacjami z Państwem, natomiast zapraszam na spotkanie za miesiąc.
Tak jest, do zobaczenia.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila. Dla kogoś całe życie.
Bo kiedyś tak uratowano moją mamę.
Bo warto być człowiekiem. Bo tętni w nas dobro.
Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33 całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od 6 do 24.
To wszystko w dzisiejszym programie. Na kolejne wiadomości raciborskie zapraszam we wtorek. Do zobaczenia.